Euro nie jest przedmiotem rozstrzygnięcia w Polsce aktualnie. Z jednej strony jest tak, że Polska się zobowiązała, że wejdziemy do strefy euro i to jest nasze zobowiązanie twarde, traktatowe. Z drugiej strony nie podjęliśmy działań, które by nas do tego przygotowały, więc sprawa jest z punktu widzenia agendy rządowej bezprzedmiotowa. Czyli dyskutowanie dzisiaj o strefie euro jest mieleniem, które służy wyłącznie grze politycznej, a nie służy rozwiązywaniu żadnych problemów. Czy przedsiębiorcy powinni się bać wejścia do strefy euro? Oczywiście, że nie, tylko że dzisiaj to nie jest przedmiotem jakiegokolwiek rozstrzygnięcia, więc po co się tym zajmować? O wiele ważniejsze rzeczy są naprawdę na agendzie, tak? O wiele lepiej dyskutować dzisiaj o tym, co się może stać w wyniku zwiększania zadłużenia i deficytu, czy nie będzie zwiększenia podatków, czy to nie grozi obniżeniem konkurencyjności. I to są realne problemy. Rozmawiajmy o realnych problemach, a nie o czymś, co jest wydumane i służy wyłącznie kampanii parlamentarnej. Tak? Pracodawcy nie uczestniczą jako pracodawcy w wyborach. Pracodawcy uczestniczą w procesie prowadzenia działalności gospodarczej. Rozmawiajmy o tym, co dzisiaj ułatwia, a co dzisiaj utrudnia działalność gospodarczą. I to są realne problemy. Namawiam do stanięcia na ziemi i zajęcia się tym, co tu i teraz, ale z myślą o przyszłości. Problem euro to nie jest problem, w którym warto dyskutować w tym momencie, co nie znaczy, że ten problem zniknie. Ale jeśli nie zajmiemy się tym, co dzisiaj służy polskiej gospodarce i rozwojowi, to nigdy nie dojdziemy do sytuacji, w której podejmowanie decyzji w sprawie euro będzie czymś racjonalnym.